Dzień dobry, witam Was na lekcji języka polskiego. Zbliżają się wakacje, ale jeszcze mamy przez kilka dni rok szkolny, a zwykle w takim czasie w szkołach odbywają się różne powtórki i utrwalenia. I my także dzisiaj utrwalimy sobie zasady pisowni trudnych wyrazów, zasady pisowni wyrazów z U otwartym i U zamkniętym. A zatem będzie to ortografia. Zapraszam. Ćwiczymy i utrwalamy ortografię. Otwieramy sobie nasze ćwiczenia na stronie 44. Już ostatnio zaczęliśmy powtarzać sobie takie zasady pisowni wyrazów z U otwartym, a dzisiaj kontynuujemy temat, zadanie trzecie. Zamień wyróżnione wyrazy na ich zdrobnienia. Napisz tak zmienione zdania. I pierwsze zdanie. Kupiłam w sklepie pączki i kawę. I zobaczcie, pogrubionym tekstem mamy pączki i kawę i te wyrazy należy zdrobnić. Więc nasze zdanie będzie brzmiało: kupiłam w sklepie pączuszki i kawusie. Kolejne zdania, czyli boli go palec i chcesz jabłko, przekształćcie samodzielnie w ten sam sposób, czyli palec i jabłko napiszecie jako zdrobnienia. Napisz 5 dowolnych wyrazów rozpoczynających się na U. I dwa moje przykłady: ulica, usta. Pozostałe wymyślicie samodzielnie. Napisz 5 dowolnych form wyrazów kończących się literą U. Zobaczcie, w uchu, słuchu i pozostałe zróbcie samodzielnie, natomiast zapamiętajcie, gdy usłyszysz U na końcu wyrazów, to zawsze jest to U otwarte, a nigdy U zamknięte. Na początku wyrazów, gdy słyszysz U, to prawie zawsze jest to U otwarte, wyjątki to ósemka i ów. Zapamiętamy te zasady. I kolejne zadanie. Napisz, co robi murarz i co robią murarze. Tutaj mamy czasowniki, które trzeba w odpowiedniej formie zapisać. Budować, murować, pracować. On buduje, on muruje i on pracuje. Zwróćcie uwagę na końcówkę uje. Oni budują, murują, pracują. I jaką tutaj zasadę należy zapamiętać?
W końcówkach czasowników uje, ują piszemy u otwarte. Czyli uje się nie kreskuje. To jest ta zasada, którą należy zapamiętać. Zamień formy czasownika tak, by powstało opowiadanie o Klarze. I tutaj te formy z nawiasów będziemy zmieniać. Klara przygotowuje się do wyjazdu. I widzicie, mamy tutaj właśnie końcówkę uje. Na wakacje. Właśnie pakuje plecak. I znów mamy uje w czasowniku, ale potrzebować, czyli potrzebuje jeszcze kilku rzeczy. Musi iść do drogerii. I dwa ostatnie czasowniki kupić i proponować zróbcie samodzielnie, stosując zasadę, że uje w czasownikach piszemy przez u zwykłe. Zadanie ósme. Napisz podane przymiotniki w formie zdrobniałej. Mały, malutki, ładna, ładniutka. Zróbcie pozostałe przykłady samodzielnie, zapamiętując, że końcówka utki, utka, również w tych końcówkach stosujemy u otwarte. A teraz wyrazy z u zamkniętym. Ćwiczenia, strona 49. Podpisz ilustrację rzeczownikami w liczbie pojedynczej i mnogiej. I pierwszy przykład zrobię z Wami razem. Uwaga. Wóz, a tutaj wozy. Jaka tutaj jest zasada? Dlaczego tutaj jest u zamknięte? Ponieważ U wymienia się na O. Wóz, wozy. I tutaj drugi przykład ze stołami zrobicie samodzielnie. Dopisz po trzy początki wyrazów do zakończenia ów i ówka. I moje propozycje są takie. Znów, snów, głów, a tutaj stołówka, majówka i główka. Oczywiście możecie również własne przykłady tutaj wymyśleć, zamiast odpisywać tutaj z mojej prezentacji, możecie sobie samodzielnie podać własne przykłady. Należy natomiast zapamiętać, że u piszemy w końcówkach ów i ówka.
Ale są też takie wyrazy, w których piszemy u zamknięte, ale jest ono niewymienne. Trzeba te wyrazy po prostu zapamiętać. I przykłady takich wyrazów mamy w zadaniu trzecim. Córka, góra, dopóki, kłótnia, który, ogórek, mózg i oprócz. Proszę, przepiszcie sobie samodzielnie te wyrazy tutaj w tę linię, aby sobie je po prostu utrwalić, a następnie za pomocą tych wyrazów uzupełnimy zdania. Ich córka ma dzisiaj urodziny. Jedziemy w góry. Ta baśń opowiada o chłopcu, który był bardzo samotny. Wszyscy oprócz babci jadą na zakupy. Wykorzystałam 4 wyrazy spośród tych podanych w ramce, natomiast te, które są nieużyte, będą Wam potrzebne do zadania tutaj poniżej. Wybierz dwa wyrazy niewykorzystane w zdaniach, ułóż z nimi zdania i je zapisz samodzielnie. Na przykład kłótnia, ogórek, mózg. Te wyrazy były nieużywane. I to wszystko na dzisiaj, jeżeli chodzi o naszą ortografię, o nasze powtórki z ortografii właściwie. Chciałabym, abyście się nauczyli czytać wiersze ze strony 64-65, Samo się pisanie i Maria Wanna, i będziemy je dzisiaj czytać na lekcji online o godzinie 13. Zapraszam Was serdecznie, a teraz już się z Wami żegnam. Do widzenia.